A ja muszę mieć zajęcie, tak? Jak nie mam zajęcia, przychodzą głupoty do głowy, ładuję się w problemy. Muszę Mameda przeprosić. Przepraszam cię, naprawdę pokazał się, według mnie pokazał się z bardzo dobrej strony. Ja bym mógł nie wytrzymać, tam by mogło, wiesz, nie dojść do tej walki przed walką, tak, żeby mógłbym kogoś połamać niechcący.
Kamil Heppen, kanał Koloseum. Jesteśmy na gali Clout MMA 4 i pierwsze pewnie z wielu ogłoszeń dzisiejszego wieczoru. Mariusz Wach oficjalnie zawitał w rodzinie Clout MMA, więc przede wszystkim cześć.
Witam serdecznie.
Dobrze wiem, że pewne plany twoje freak fightowe, nie do końca może nawet freak fightowe, ale były w planach, jeżeli chodzi o nową federację. Wylądowałeś jednak w Clout MMA, więc może opowiedz, jak to wyglądało zakulisowo, że dogadałeś się właśnie z tą federacją, że wylądowałeś w Cloucie.
Wiadomo, tak pewnie wiecie albo nie wiecie, gdzieś tam rozmawiałem z inną federacją, koniec końców coś się podziało z tą federacją, na razie chyba wstrzymała działalność, zgłosili się z Clouda. A ja nie lubię takiej pustki, tak, lubię, jak się coś dzieje. I zawitałem tutaj, tak mam nadzieję, że dostarczę kibicom mnóstwo fajnych przeżyć, trochę śmiechu, zabawy, no i oczywiście finalnie dobrych walk w tej klatce, tak, bo to wiadomo, że ja nie będę dostał żadnych freaków, tylko prawdziwych sportowców. To wszystko będzie zależało też od płaszczyzny, w jakiej będziemy się bili. Wiadomo, w boksie mało kto ze mną będzie się chciał bić. Wiadomo, że ja będę musiał zmieniać tą płaszczyznę, może K1, może MMA. Wszystko do gadania.
Właśnie wiadomo, czym są freak fighty, tak, jeżeli chodzi o takie generalne podejście, ale w Cloucie nie brakuje też tych sportowych zestawień. Już w klatce padło nazwisko Alberta Sosnowskiego, który też ma za sobą walkę o Mistrzostwo Świata wagi ciężkiej, więc może to byłby kierunek, żeby dwóch rywali braci Kliczko zmierzyło się w Cloucie.
Tak. Nie, na pewno mają, tak jak wspomniałem, mają sporo wagi ciężkiej. Teraz no, tak naprawdę to nie ode mnie zależy, tylko od federacji. Ja nie jestem wybredny, kogo mi nie zaproponują. Pewnie bez wahania, tak jak i w boksie, wezmę. To z myślą na pewno będzie o kibicach, tak? O tych fanach, którzy będą przychodzili na te wydarzenia, które będą kupowali pay-per-view. Mam nadzieję, że się zaaklimatyzuje w tej federacji. Wiadomo, ja nie będę tutaj dymił do nikogo, bo to nie potrafię, ale gdzieś tam na pewno pośmieję się. Lubię oglądać konferencje, mam ubaw. Mam nadzieję, że będę trafiał do takich paneli, że będą Będą dymy, gdzie będę mógł się rozluźnić, pośmiać z tego wszystkiego i tyle. Ale finalnie w dniu gali będę walczył z jakimś sportowcem i będę chciał dawać jak najlepsze walki.
Ale też nie wierzę w to, że 2024 rok to jest pierwszy moment, kiedy dostałeś propozycję właśnie freak fightową, więc co się stało, że akurat Clout zdecydowałeś się na podpis z tą federacją? Pewnie wcześniej były już takie propozycje, tak?
Wiadomo, było tak, rozmawiałem, gdzieś tam przychodziły jakieś zapytanka, tak. Wiadomo, ja tu mam tak podpisane, że boks jest numerem jeden, tak. Będę miał jakąś walkę bokserską, która mnie zainteresuje, która mnie zaciekawi. Walki freakowe zejdą na drugi plan, będę musiał się przygotować w boksie. Ale tak jak wiecie, no już te 45 lat mam na karku, w tym boksie tak samo jest jak jest. A ja muszę mieć zajęcie, tak? Jak nie mam zajęcia, przychodzą głupoty do głowy, ładuję się w problemy, a tak to będę musiał naprawdę poświęcić się parterowi gdzieś tam, przyzwyczaić się z tą matą, gdzie mi zajmie naprawdę dużo czasu. Przez to będę miał zajęcie, będę się zdrowo trzymał, parę kilo zrzucę, więc z korzyścią dla mnie.
Czy możesz zdradzić, na ile walk podpisałeś kontrakt z Cloutem?
Właśnie nie wiem, czy mogę, na pewno nie na jedną, na więcej niż jedną, ale nie chcę mówić tak, nie chcę, nie wiem, czy mogę, czy nie, ale na pewno więcej niż raz, więcej niż dwa razy mnie zobaczycie w klatce.
No i to jest już jakaś podpowiedź, bardzo dobrze to słyszeć. Sam wspomniałeś o tym boksie, w którym się ostatnio sporo podziało, więc może wróćmy też do tych wątków, bo między innymi w rozmowie z Rafałem Mandesem, naszym redakcyjnym kolegą, którego pozdrawiamy, przed walką Mameda Chalidowa z Tomaszem Adamkiem twierdziłeś, że Mamed nie ma żadnych szans, a jednak tam w klatce wydarzyło się sporo i kto wie, co gdyby nie kontuzja Mameda.
O, no. Kurczę, i tu muszę naprawdę, nie to, że nie wierzyłem, tak, ale muszę Mameda przeprosić, że wątpiłem w jego umiejętności bokserskie. Przepraszam cię, naprawdę pokazał się, według mnie pokazał się z bardzo dobrej strony. Wiadomo, gdzieś tam te stare nawyki gdzieś tam w pewnym momencie wróciły do niego, obalił go, ale to myślę, że to jest chyba naturalne, on tyle lat już trenuje to MMA, że to naturalnie zrobił, ale jako styl boksu z takim zawodnikiem jak Tomasz Adamek, według mnie zaprezentował się wyśmienicie, tak? Osobiście nie spodziewałem się i za to cię przepraszam.
A widziałbyś rewanż? No bo pewnie po takim rozwiązaniu to każdy by chciał to zobaczyć.
Tak, bardzo chętnie. Wiadomo, że teraz by Mamed miał jeszcze więcej czasu do przygotowania i ta walka by By wyglądała inaczej, tak? Troszkę inaczej, może i wiesz, i z korzyścią dla Mameda, tak? Wiadomo, że w pierwszej walce nie dawałem mu za bardzo szans, ale z drugiej strony mówiłem, że w MMA Adamek ma mniej szans niż Mamed w boksie, tak? Więc zobaczyłbym bardzo chętnie ich rewanż w boksie w klatce.
A jak właśnie oceniłbyś postawę Tomasza Adamka? No bo jednak było widać, że te kilka lat przerwy było bardzo widoczne. Te nogi chyba też nie pracowały tak jak zazwyczaj u Górala.
Tak, wiadomo, że w boksie pierwsze co, to siadają nogi, tak? Ta praca nóg, jak się ma dobrą pracę nóg, to góra gdzieś nadąża. Jak już nogi siadają, wiadomo, że ta mata była troszkę inaczej, inna, tak, niż w ringu. Ale fakt faktem, taki zawodnik jak Tomasz Adamek może nie powinien go znokautować, ale powinien punktować ten pojedynek, powinien bez problemu go wygrać. A widać było, że gdzieś tam jakiś niepokój w jego poczynaniu się wydawał.
Kolejne duże wydarzenie w polskim boksie to była walka Adama Kownackiego z Kacprem Meyną. Oglądałeś to, co się wydarzyło na gali Rocky Boxing Night?
Oglądałem i to, co już powtarzam nieraz, że Adaś przegrał swoją bronią Meyna, bo zasypał go ciosami, tak. Gdzieś tam początek był taki wyrównany, ale już później, jak już wyszedł ten jeden cios, to Kacper Meyna poszedł za ciosem i już go nie wypuścił z narożnika, tak.
Czy widziałbyś jeszcze jakąś walkę Adama Kownackiego, czy to jest raczej już taki sygnał, że może powinien zakończyć?
Myślę, że tak, że to już taki, on sam nie jest głupim zawodnikiem, ma żonę, dzieciaki, ma pewnie jakichś bardzo mądrych doradców i sam będzie wiedział, że trzeba ze sceny zejść, tak. Dał nam naprawdę mnóstwo fajnych, fajnych pojedynków, ale już chyba tak mi się wydaje, że nie będę zakończał jego kariery, ale sam chyba podejmie decyzję, że już pora. Może jeszcze w jedną walkę będzie chciał się pożegnać z kibicami. Oglądniemy na pewno.
Kolejna głośna walka była wczoraj. Nie wiem, czy śledziłeś to, co było w Rijadzie. Anthony Joshua kontra Francis Ngannou. Jak ty byś to ocenił? Bo mnie bardzo zaskoczyło ta dysproporcja między walką Ngannou z Furym, a tą wczorajszą, gdzie no Ngannou nie miał żadnych szans z Joshuą.
Tak, wiadomo, w tamtej poprzedniej walce z Furym, Fury go może nie fizycznie zlekceważył, ale psychicznie, tak. On myślał, że zawodnik MMA wyjdzie na jedną, dwie rundy, zawodnik MMA nie będzie miał siły na kolejne rundy, a to jednak pokazał, że kondycję ma, gdzieś tam go podłączył, był liczony Tyson Fury, a tutaj Joshua Musiał to wygrać, musiał się pokazać z jak najlepszej strony, żeby pewnie ma gdzieś tam z tyłu głowy, że jest blisko walki o pas, o pasy, więc ten pojedynek musiał wygrać w takim stylu, jak wygrał, gdzie go przybliży, wiadomo, do tej walki o tytuł.
To na koniec jeszcze wracając do ciebie i tego świeżego kontraktu z Clout MMA, czy już na najbliższej gali można spodziewać się walki Mariusza Wacha?
Myślę, że tak, będzie niedaleko Krakowa, Katowice, więc myślę, że tam mnie zobaczycie, że będzie paru kibiców i tam mnie zobaczycie.
No to na sam koniec ostatnie moje pytanie, czy byłbyś chętny na walkę z Marcinem Najmanem? No bo też były pięściarz, który jest w Cloucie i chyba dzisiaj z tych byłych pięściarzy jest główną postacią gali.
On dzisiaj musi sobie poradzić, on dzisiaj sobie musi poradzić i od tego będzie zależało, tak? Nie ode mnie to zależy. Wiadomo, że tacy zawodnicy jak Marcin Najman, jak Murański są potrzebni, oni są wyszczekani, zaczepiają, dymią. I ja bym mógł nie wytrzymać, tam by mogło, wiesz, nie dojść do tej walki przed walką, tak, żebym mógłbym kogoś połamać niechcący i tyle by było, tak? Ale nie wykluczam takiego pojedynku.
Chyba że Najman przegra z Murańskim, tak? Bo w razie porażki to nie widzisz w ogóle takiego zestawienia.
No tak, on Najman po prostu musi wygrać ten pojedynek, żeby gdzieś tam chcieć walczyć z jakimiś lepszymi zawodnikami. Tak jak przegra, no to nie wiem, kto tam już został jeszcze.
Jasne, więc na tym już zakończymy. Zobaczymy, co się dzisiaj wydarzy.
No właśnie.
Dzięki wielkie za rozmowę, Mariusz, i do zobaczenia w Cloucie.
Dziękuję. Dziękuję. Dziękuję.